Eagle Bluff, nasz kamping dzisiejszej nocy, kompletna cisza. Jesteśmy na pustkowiu. Zaczyna padać deszcz powoli, będą dzisiaj przelotne deszcze. Nie przeszkadza nam to, bo będziemy mieli po prostu chłodniej w dalszej trasie.
No i rozpadało się na całego. Powolutku będziemy się zwijać. Maciek już tam składa łóżko z tyłu. Zrobimy sobie jajecznicę wreszcie, bo mamy jeszcze jajka. I będziemy chyba raczej kierować się do Carnarvon, 300 km, kolejne 300 km na północ. Tam zobaczymy, jaka będzie pogoda. Może przeczekamy sobie tam 2 dni albo jeden dzień, bo jest to większa miejscowość. Jest tam nawet Woolworths, mają supermarket, więc myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby przeczekać tę pogodę. Akcja łóżko składanie.
Dobra.
Jest? Super, to teraz już kuchnia jest zwolniona. Bo żeby zrobić miejsce w kuchni, musimy złożyć łóżko i teraz lecę robić jajecznicę. Gotowanie na ekranie, jajecznica. Tutaj trzeba być bardzo ostrożnym, jeśli chodzi o gaz. Mamy tutaj czujnik przeciwpożarowy i on się natychmiast uruchamia, jeżeli okna są pozamykane i kuchenka gazowa jest odpalona, czyli musicie tutaj uważać. Więc najlepiej sobie otworzyć okna, jak gotujecie. No i dobra. Jajecznica, teraz zrobimy kawkę. Mamy kawę, Maciuś, przecież kupiliśmy wczoraj, nie?
No.
A kawka gdzie jest? Ktoś wie? Nie wiadomo.
Nie ma takiej osoby na pokładzie.
<laughs> Dobra, będę szukać zaraz. No i śniadanko z takim widokiem dzisiaj.
Przestał padać.
Mhm, przestało padać, super. Tam jakie piękne światło.
Koleżanka.
Nie ma nóżki. Mewa jednonóżkowa. O, biedusia. Ale znalazła nas. O, i jajecznica. Dzisiaj na śniadanie mewa ma kawałeczek jajecznicy, Maciusiu. Widziałeś, mówiłam ci, że tutaj wyrzucimy skrawki jajek, to zaraz sobie znajdą tutaj amatorów.
No niech sobie je.
O. Mhm. Tutaj się nic nie marnuje w buszu. Czyściciele natychmiast przyszli.
A tu jakieś śmieci po herbacie, ale to nie nasze. Widzisz, ktoś tu wyrzuca.
Tak. Siódmy dzień w niebieskiej koszulce. Bardzo ładne. Jeszcze pokurzymy ją troszeczkę.
Nie, zaledwie czwarty, ale tak się wydaje, że siódmy.
Drugi.
Ale drugi w tej samej koszulce. No oszczędzamy ubrania jak się tylko da. Teraz chwilowo nic nie będzie schło, bo pada deszcz. Na kempingu mamy zamiar sobie zrobić pierwsze pranie w następnej miejscowości. Niedobrą rzeczą w kamperwanie jest to, że dali nam 4 prześcieradła na zmianę, ale tylko po jednym ręczniku dla każdego, więc to jest głupie trochę. Więc będziemy musieli poprać te ręczniki, bo już one śmierdzą po prostu. Nieważne, my też nie pachniemy zbyt fajnie. Ale może mniej much będzie w takim razie do nas leciało, bardzo możliwe. Opuszczamy nasz kemping.
O, przeciwnie.
<laughs> Przeciwnie, <laughs> może więcej much będzie do nas leciało z tymi zapachami, zobaczymy. Opuszczamy nasz piękny, dziki kamping i kierunek Carnarvon. 300 kilometrów.
Wyjazd do szosy <clears throat> głównej. A mnie coś gardło siada.
<laughs> Maciek! Kubki, kubki!
Ty musisz zatrzymać na chwilę, bo szuflada nie była zamknięta.
Kubki się tłuką w kuchni. Szuflada się otworzyła, dobra. To jest nasze najwierniejsze towarzystwo teraz. Czerwone mrówy po drodze. Ja się boję, żeby nam... O, już wchodzi na klapkę. Takie mrówy to mogą ugryźć na pewno. O, idą, idą, idą. Na pożarcie nas chcą pożreć. Spierdzielamy, Maciek. Słuchajcie, wciąż pada. Sytuacja się troszeczkę komplikuje powoli, dlatego że widzimy, że już są pozalewane tutaj boki ulicy. Na ulicy też jest troszeczkę wody, tutaj po bokach i na głównej ulicy. To dopiero pierwszy dzień deszczu, więc nie wiem, ma padać jeszcze przez 3 dni. Mamy taką malutką zagwozdkę, żebyśmy czasami nie utknęli tutaj w tym Carnarvonie, bo być może nie uda nam się przejechać po takich mokrych ulicach, jak naleje bardzo dużo wody. Duże prawdopodobieństwo zalania jest, bo tu jest bardzo płaski teren. No nic, zobaczymy. Za 10 minut dojeżdżamy do Carnarvon. Będziemy musieli porozmawiać z jakimiś lokalnymi ludźmi, zobaczyć, co się zdarzy. Pewnie też nie będziemy mogli za wiele zwiedzić tam dzisiaj. Może taki dzień odpoczynkowy ze względu na pogodę. Maciek mówi, że mamy snorki, więc sobie założymy snorki i będziemy pływać, ale chyba będziemy pływać po szosie niedługo.
Carnarvon ma nawet lotnisko. Także jakby co, jakby nas zalało, to możemy jeszcze w samolot wsiąść i się przemieścić. Ostatecznie. Za 400, 350 metrów w lewo każe nam skręcić z powrotem do tej tajskiej.
Dobra.
No tutaj bardzo ładnie, wiesz, jakby słońce było, to bardzo ładnie. I znaleźliśmy w takiej budzie restaurację, która ma bardzo dobre recenzje. Jedzonko! Zaraz zobaczymy, co tam jest, przekonamy się.
Czy tu łazienka?
Słuchajcie, klimaty wiejskiej Australii, czyli jesteśmy w tajskiej knajpie, małej miejscowości, która jakowoż posiada supermarket Woolies, więc nie myśleliśmy, że ona będzie taka mała. Pan przywitał nas bardzo gościnnie, przedstawił się. Wybraliśmy coś z menu. Maciek nie zdecydował się na żadną tajską potrawę, bo nie wierzył, że ona jest możliwa do zrealizowania. Ja wybrałam Massaman Beef i okazuje się, że pan jest właścicielem restauracji, ma żonę Tajkę, pan jest Australijczykiem, ale żona jest na wakacjach w Tajlandii i musi sobie poradzić sam z obsługą klientów. Radzi sobie tak średnio, powiedział, że zajmie mu 20 minut przygotowanie naszych potraw. Minęło już jakieś 30. Obserwujemy pana w kuchni i pan przygotowuje potrawy od początku. Kroi warzywka, wszystko smaży, <laughs> więc pewnie będzie wszystko, może uda się, że będzie wszystko świeże. Natomiast nie wiem, czy do jutra dostaniemy te potrawy. W międzyczasie przychodzą inni klienci, którzy nie mogą nawet zamówić, bo pan jest zajęty przygotowywaniem potraw w kuchni. Także zobaczymy, jak ta sytuacja się dalej rozwinie. Na razie jest ciekawie. Po mniej więcej godzinie dostaliśmy posiłki, wszystko dobrze się skończyło, wszystko było świeże, dobre. Pan nawet nam zaoferował, że jak nie znajdziemy miejsca na kemping, to możemy przenocować, da nam troszeczkę miejsca w swoim ogródku, także super. Dobra, idziemy, spróbujemy teraz coś znaleźć może do picia, Woolworths, zakupy, no i kemping będziemy szukać. Nie powinniśmy mieć raczej problemu ze znalezieniem miejsca, bo nie ma jeszcze świąt wielkanocnych, ale zbliżają się, więc za niedługo będziemy musieli to wziąć pod uwagę. Dobra, spadamy dalej. Carnarvon, One Mile Jetty. Zobaczcie, jaki piękny, długi pomost. Niestety jest teraz zamknięty chyba przez tą pogodę, ale wspaniały walk byłby tam. No spróbujemy jutro, może nam się uda. Tutaj też macie trochę historii koło One Mile Jetty, która mówi o tym, że ten pomost jest najdłuższym pomostem północno-zachodniej Australii. Został wybudowany w 1897 roku, żeby statki, które tu przypływały, mogły gdzieś zacumować i żeby można było rozładować wszelkiego rodzaju towary, które tutaj przywoziły. Więc on miał znaczenie bardzo praktyczne. Jest to historyczny pomost.
Możecie tutaj też zobaczyć kilka starych, historycznych maszyn i pojazdów. Zabytki.